Zaproszę Cię teraz do relaksacji, w trakcie której będziemy wizualizować tęczę. Możesz siedzieć, usiądź wtedy wygodnie na klockach, przy ścianie, na kocu. Możesz też leżeć w śwanasanie. I jak leżysz, to głowa jest przebiega centralnie, tak nogi są po bokach, ramiona są po bokach, stopy delikatnie po schyleniu.
Wnętrza dłoni są skierowane do sufitu. Odczuj, jak leży Twoje ciało, odczuj jego ciężar na podłożu, poczuj prawą i lewą stronę. Żeby jeszcze lepiej przygotować się do relaksacji, to najpierw proszę Cię o delikatne zrotowanie do wewnątrz barków, takie zamknięcie, a następnie odkręć na zewnątrz, utrzymując klatkę piersiową otwartą, łopatki, czując, jak przylegają do podłoża, jak się przesuwają w dół w kierunku pośladków. Delikatnie przechyl głowę, ucho kierując do lewego barku, delikatnie przechyl głowę, ucho kierując do prawego barku. Znajdź swój środek i w tej pozycji pozostań, skupiając uważność na tym, jak oddech płynie przez Twoje ciało, tak jak szum fal, wdech i wydech. Na wdechu brzuch się unosi, unoszą się żebra i klatka piersiowa i z wydechem brzuch i klatka piersiowa łagodnie się zapadają. Wdech i wydech. Możesz oddychać nosem, gardłem, jak Ci jest wygodniej. Jeśli chcesz, w trakcie relaksacji możesz sobie włączyć delikatną muzykę, mogą to być dźwięki natury, las bądź morze, cokolwiek, co dobrze na Ciebie działa. Spróbuj tak leżąc odczuć swoje dłonie, kciuk. Oczami wyobraźni możesz zobaczyć swój kciuk, palec wskazujący, środkowy, trzeci.
Czwarty, piąty paluszek, prawa, lewa ręka, dłoń, wnętrze i grzbiet prawej, lewej ręki, nadgarstek prawy, lewy, przedramię prawe i lewe, łokieć prawy, łokieć lewy, górne ramię prawe i lewe, bark prawy, bark lewy. Mięśnie po bokach klatki piersiowej, prawa i lewa strona żeber, talerz biodrowy prawy i lewy, przód bioder, kość łonowa, noga prawa z przodu, udo prawa, lewa, kolano prawe, lewe, podudzie prawe i lewe. Grzbiet stopy, tył nogi prawej i lewej, od góry, biodra, pośladki prawy i lewy, prawa, lewa strona uda, okolice pod kolanami, łydka, pięta, podeszwa stopy, piąty paluszek, czwarty, trzeci, drugi, duży paluch prawej i lewej stopy. Poczuj to swoje ciało, te poszczególne elementy w ciele, poczuj ich ciężar i odczuj, że są też rozluźnione. Poczuj teraz tył swojego ciała, pięty, podudzia, kolana, biodra, plecy w dole, mięśnie na grzbiecie, mięśnie z tyłu na żebrach, mięśnie na łopatkach, mięśnie na barkach, mięśnie biegnące z tyłu czaszki podpotyliczne, mięśnie na głowie, przód głowy, czoło, okolice brwi prawej i brwi lewej, mięśnie wokół oczu, powieka prawa, lewa, policzek prawy i lewy, miejsce między brwiami, nos, płatek prawy, płatek lewy nosa, nozdrze prawe, lewe, czubek nosa, broda, żuchwa, ucho prawe, lewe, usta, górna warga, dolna, mięśnie wokół ust. Poczuj przód klatki piersiowej, szyja, wcięcie między szyją a mostkiem, mostek, żebra z przodu na klatce piersiowej. Również obojczyk prawy i lewy, prawa i lewa strona tułowia, brzuch, środek, splot słoneczny, okolice pępka. Odczuj całe swoje ciało, jak leży.
I tak jak teraz leżysz, relaksujesz się, wyobraź sobie, proszę, oczami wyobraźni, wyobraź sobie piękną tęczę i wyobraź sobie, jak zaczynasz kontemplować poszczególne jej kolory, barwy. Spróbuj na ekranie swojej wyobraźni ujrzeć barwę czerwoną we wszystkich jej odmianach. Czerwień jabłka, czerwień róży, sukienki, czerwień liści jesiennych, czerwień na policzku, czerwony kolor paznokci, wnętrze arbuza. Wyobraź sobie i przywołaj do wyobraźni barwę czerwoną we wszystkich jej możliwych odmianach, te, które Ci się przypominają, z którymi masz dobre wspomnienia. Może ten kolor ma jakiś zapach dla Ciebie. Spróbuj teraz zanurzyć się przez chwilkę w barwie czerwonej. Wyobraź sobie, że barwa czerwona zmienia teraz odcień na pomarańcz i Ty oczami swojej wyobraźni widzisz ten pomarańcz we wszystkich możliwych wariantach. Jasny, intensywny bądź ciemny pomarańcz, kolor kwiatów, kolor marchewki, kolor <clears throat> dyni. Wyobraź sobie kolor pomarańczowy we wszystkich jego odmianach i zanurz się w niego. Barwa pomarańczowa stopniowo zaczyna przechodzić w kolor żółty i ty widzisz żółty we wszystkich jego odcieniach. Może to być żółty kolor słońca, żółty kolor piasku, kolor żonkili, kolor cytryny.
Wyobraź sobie barwę żółtą i przez chwilkę się w niej zanurz. Barwa żółta zaczyna stopniowo, płynnie przechodzić w kolor zielony. Zieleń we wszystkich jej wariantach, zieleń trawy wiosną, zieleń trawy późnym latem, jesienią, zieleń młodych listków, zieleń morza, zieleń warzyw, sałaty, kapusty, fasoli. Wyobraź sobie barwę zieloną. Barwa zielona zaczyna znowu stopniowo zmieniać się, przechodząc płynnie w niebieski, w błękit, w ciemnoniebieski, jasno-niebieski kolor nieba, kolor brunatny, kolor morza, oceanu, kolor nocnego nieba. Niebieski kolor kwiatów, niezapominajek. Wyobraź sobie niebieski we wszystkich jego odmianach. Barwa niebieska zaczyna przenikać w fiolet i ty widzisz fiolet. Oczami swojej wyobraźni widzisz fiolet. Na przykład fiolet na niebie, który pojawia się podczas zachodu słońca, fiolet bakłażanów, fiolet materiału. Wyobraź sobie teraz przez kilka chwil ten kolor. A teraz spróbuj ponownie wrócić do tych wszystkich kolorów, z którymi się przed chwilką spotkałeś. Czerwień, pomarańcz, żółty, zielony, niebieski, fioletowy.
Zastanów się, czy któryś z tych kolorów jest bliski Twojemu sercu i czy chcesz z którymś z tych kolorów pozostać dłużej. Być może jest kolor, który dzisiaj oddaje Twój nastrój, bądź kolor, z którym wiążesz wspomnienia. Przez kilka chwil spróbuj zanurzyć się jeszcze raz w tą barwę. Poczuj ponownie, że jesteś zanurzona, zanurzony w tych kolorach. Obmywa Cię energia tęczy. Kolor żółty, czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, fioletowy. Poczuj przyjemne działanie tych kolorów. Poczuj spokój. I tak doładowana, doładowany energią tęczy, spróbuj wrócić do tu i teraz i w tym celu delikatnie, nie śpiesząc się, zacznij uaktywniać ciało, mięśnie, ruszając delikatnie rękami, palcami, nogami, przeciągając się, wykonując powolne ruchy, po to, żeby potem w dowolnym momencie dla siebie wybranym obrócić się na jeden z boków, chwilkę jeszcze zostać i dopiero w momencie, kiedy poczujesz się
Gotowa, gotowy, przechodząc do siadu. Namaste. Mam nadzieję, że wizualizacja, relaksacja dobrze na Ciebie wpłynęła. Wszystkiego dobrego.